Metoda brain dump. Jeśli obserwujesz mnie na Instagramie, to być może już słyszałaś, jak o tym mówię, bo tutaj spoiler alert, korzystam z tego do dzisiaj. To jest metoda taka, kiedy czuję, że mam przeciążenie w głowie różnymi zadaniami, o których muszę pamiętać. To jest od ilości zadań dla różnych klientów, od pomysłów, które mam, które fajnie byłoby zrobić dla siebie, dla swojego biznesu albo dla różnych klientów, coś, co chciałabym zrobić, ale też, i myślę, że wiele kobiet się z tym utożsami, mnóstwo zadań z kategorii prywatne, że muszę pamiętać o tym, że za 2 miesiące, nie wiem, muszę iść na szczepienie z dzieckiem, albo kończy się książeczka zdrowia psia i muszę coś z psem załatwić. Nie wiem, muszę umówić psa do fryzjera przed świętami Bożego Narodzenia, bo za chwilę już nie będzie terminów, albo muszę siebie umówić na paznokcie. Tego typu rzeczy. Czasami one są bardzo ważne, bardzo pilne, a czasami to jest taki po prostu osad, który ci cały czas zostaje tyłu głowy pod tytułem obiecałam mamie, że do końca roku, nie wiem, jak się będę z nią widziała, to jej przywiozę jakąś książkę, ale nie wiem, gdzie ona jest, więc muszę ją znaleźć. I gdzieś z tyłu głowy to cały czas siedzi jako zadanie do zrobienia.